Beautiful.
Cześć, z tej strony LanSki, będziemy budować komputer w MC, czyli Minecrafcie. Tutaj stawiamy schodki kwarcu, na bloku kwarcu stawiamy kwarcowe schodki. Tutaj tak samo to sobie zniszczymy, tu damy blok, następnie na tym bloku stawiamy guzik, teraz robimy monitor schodków kwarcowych XDDD, potem dajemy ramkę po trzech stronach, tutaj siedzenie i po dwóch stronach dajemy tabliczki, aby ładnie to wyglądało. Tu dajemy głośniki po dwóch stronach, potem redstone od monitora do kompa XDDD. Tu stawiamy kamieniem, o tak jak pokazałem, tu znowu dajemy ramkę, a w tej ramce dajemy drzwi żelazne jako krata od kompa XDXD, tu dajemy szybę jako ekran i gotowe, komputer powinien
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny.
Jak widać, działa poprawnie XDDDDDD.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.